Miłość potrafi być ciężka. Oto miłość w wykonaniu osiemdziesięciu i sześćdziesięciu, no, pięćdziesięciu kilogramów.
Już cię nie kocham, już dosyć cię mam. Idź se ode mnie, bo chcę być sam.
Jak możesz mówić takie rzeczy po tym, co razem oglądaliśmy w kinie, po tych kilometrach naszych spacerów? Ty chcesz mnie rzucić? Świnią, świnią!
Bo cię nie kocham, bo brzydzisz mnie, bo mógłbym mieć lepszą zamiast ciebie.
To ja ci kwiat serca mego dałam, to ja cię w usta całowałam, a ty teraz wolisz zostać beze mnie, to ja się przekonałam. Oho!
A co się przekonałaś?
Że jesteś draniem!
Więc może dobrze, że porzucę.
A nie, a nie.
A po co ci ja?
A dla szpanu może?
A ja i tak rzucę.
O Boże!